Witaj, nazywam się Alan Ambroziewicz i wiem jedno, strach nie jest końcem, tylko początkiem. Każdy z nas ma swoje mroki, swoje bitwy, ale dopiero kiedy przestajesz uciekać i zaczynasz żyć ze swoją prawdą, z prawdziwą prawdą, która cię otacza, a ta piosenka jest o tym, o drodze z ciemności do prawdziwej siły, o twojej drodze.
Urodziłem się tam, gdzie nikt nie stawiał na mnie, w miejscu, gdzie marzenia gasną szybciej niż płomień, ale nawet w ciemności widziałem błysk, coś we mnie mówiło, to jeszcze nie koniec. Z mroku do światła, to moja droga, nie liczy się start, liczy się odwaga. Nieważne jak głęboko spadasz, ważne, że się podnosisz i dalej walczysz. Każdy ma swój cień, każdy swój krzyż, ale każdy też ma w sobie ten blask i błysk. Jeśli ja mogłem, ty też możesz. Otwórz oczy, niech serce ci pomoże. Mroku do światła. Urodziłem się tam, gdzie nikt nie stawiał na mnie, w miejscu, gdzie marzenia gasną szybciej niż płomień, ale nawet w ciemności widziałem błysk, coś we mnie mówiło, to jeszcze nie koniec. Z mroku do światła, to moja droga, nie liczy się start, liczy się odwaga. Nieważne jak głęboko spadasz, ważne, że się podnosisz i dalej walczysz. Każdy ma swój cień, każdy swój krzyż, ale każdy też ma w sobie ten blask i błysk. Jeśli ja mogłem, ty też możesz. Otwórz oczy, niech serce ci pomoże. Każdy ma swój cień, każdy swój krzyż, ale każdy też ma w sobie ten blask i błysk. Jeśli ja mogłem, ty też możesz. Otwórz oczy, niech serce ci pomoże.
Każdy ma swój cień, każdy swój krzyż, ale każdy też ma w sobie ten blask i błysk. Jeśli ja mogłem, ty też możesz. Otwórz oczy, niech serce ci pomoże.
Jeśli dotarłeś już do tego momentu, to znaczy, że w tobie coś się poruszyło. Poruszyło się na dobre. Nie szukaj już odwagi na zewnątrz, szukaj ją w sobie, bo strach nie znika, ale możesz go przekroczyć, pokonać. I pamiętaj, jesteś silniejszy niż kiedykolwiek ci powiedziano. Jesteś gotów, jesteś zwycięzcą. I ja ci to mówię. Alan.